Klątwa La Llorony to najlepszy i najstraszniejszy horror roku dwa tysiące dziewiętnastego. Wasze zdrowie. O kurwa, ale mocnego zrobiłem. Uu. Pierdolony. Nice. Tak naprawdę po tym wstępie, który zobaczyliście, mógłbym już skończyć. Chyba każdy, <laughs> myślę, dosyć jasno i klarownie zrozumiał, czym jest nowa produkcja producenta Jamesa Wana w tym przypadku. Nie zajął się on tutaj reżyserią, tak jakby chociaż w Naznaczonym, w Obecności czy w Starszej Pile z dwa tysiące czwartego, ale jako producent oczywiście film reklamowany był właśnie jego nazwiskiem, no bo czemu by nie wykorzystać zdolnego twórcy do promowania swojej kolejnej produkcji horrorowej z uniwersum Obecności. Zapraszam na recenzję, chociaż z bólem o niej mówię. Nie będzie jako takich spoilerów, ewentualnie jakieś ze dwie rzeczy bez kontekstu wam podam, chociaż gwarantuję wam, że jeżeli widzieliście w życiu dziesięć piętnaście horrorów, albo jeżeli widzieliście po prostu Obecność czy Annabelle, No to znacie ten film od A do Z, bo tutaj nikt się nie pokusił o nic, o nic w tej produkcji i po prostu jest tak naprawdę jeden do jednego skopiowana, no taka sklejka obecności z Annabelle i dosłownie nawet nie musieli kręcić tego filmu, wystarczyło zamienić twarze bohaterów i, i to jest ten sam film, bo nawet ujęcia są skopiowane, to już do tego stopnia. Ech, zapraszam na, na materiał, na recenzję. Wszelakie hałasy w tle, jeżeli słyszycie jakieś śpiewanie, no to przepraszam, za oknem znowu mi wyją, ja jestem w domu, ale nie mogę się od tego odciąć. Widzicie, co tutaj stoi? One w kinowych produkcjach czasem się pojawiają, z reguły w mniejszych ilościach, nie oszukujmy się, ale dla tego filmu jest jeszcze specjal, czyli coś, co używam do streszczeń. To jest królowa kup tak zwana, kto nie wie, i oznacza ona mniej więcej to, że film dostaje nominację do najgorszego horroru, jaki kiedykolwiek widziałem. I na sto procent, ale to na sto procent pojawi się w zestawieniu najgorszych filmów, najgorszych horrorów w zasadzie roku dwa tysiące dziewiętnastego i na razie zajmuje miejsce pierwsze, czołowe, honorowe. Czy coś go przebije w tym roku jeszcze? Mamy jeszcze ponad pół roku, ale wydaje mi się, że nie, że po prostu będzie strasznie ciężko to przebić. Bolała mnie głowa tak naprawdę po wyjściu z kina tylko po filmach Vegi, ale ten film zrobił tak dobrą robotę, tak dobrą robotę w cudzysłowie oczywiście, że udało mu się również wywołać u mnie ból głowy. Na szczęście szybko przestałem o nim myśleć na ten czas, dopóki nie zacząłem kręcić tego materiału, więc trochę przeszło, ale to jest tak, że ja nawet nie miałem oczekiwań względem tej produkcji. Ja no nie oczekiwałem, że będzie to horror na poziomie, uznałem, że może to będzie dobry, niedobry, że będzie to średniak nakręcony na dobrym poziomie. I to wszystko, co od niego oczekiwałem. I poniekąd tak jest, bo poziom techniczny jak najbardziej profesjonalnie, wiadomo, wszystko ładnie, bo jest to Warner Bros., no jest to taki budżet, że trzeba to nakręcić po prostu przyzwoicie. E, tylko jakby co z tego, bo jeżeli naprawdę bez oczekiwań można się zawieść i to wyjść... Ja naprawdę na ogromnym wkurwie wyszedłem po tym filmie i już czekałem tylko, aż się skończy, błagałem, żeby się skończył, żeby upłynęło te dziewięćdziesiąt minut czasu ekranowego, bo no, gdyby nie recenzja, chyba bym wyszedł po prostu wcześniej i wiem, strasznie narzekam, naprawdę strasznie, ale uwierzcie mi, że no nie spodziewałem się, że będzie aż taka tragedia. I nie jest to żart, mówię całkiem na poważnie. Jeżeli akurat czekaliście na produkcję, no to z dużym bólem serca informuję, że nie było na co i Cmentarz, o ile na przykład dla zwierzaków ostatnio był grany, był średnim horrorem, ale przy tym to było jednak mimo wszystko arcydzieło. I okej, ja wiem, że James Wan kręci na zasadzie takiej, że robimy odgrzewane kotlety i one dobrze wypadają, się sprzedają. Mówię tutaj o obecności, bo na przykład Naznaczony no nie był odgrzewanym kotletem, w miarę, w miarę oryginalny był jeszcze. Mniej bądź bardziej zależy tutaj od tego tak naprawdę, ile filmów widzieliście w swoim życiu, ale i tak no na pewno był świeższy niż taka obecność.
I chciałem powiedzieć, że zaletą tego filmu jest to, że chociaż inni aktorzy w nim się znajdują, ale tak nie jest, bo znajduje się tutaj ksiądz z Annabelle. Oczywiście w tej samej roli. Będzie tutaj mówił o źle, które chce tutaj zdominować życiem głównej bohaterki, zarazem jej dzieci tak naprawdę. No więc tego też powiedzieć nie <laughs> mogę. Jak widzicie, no chciałem znaleźć jakąś zaletę, zastanawiałem się i okej, jest jedna zaleta, absolutnie jedna zaleta Klątwy La Llorony, że ten film się skończył. Po prostu on się kończy po tych dziewięćdziesięciu minutach, możecie wstać i w długą wypiździać z kina jak najszybciej się da do domu, udawać, że tego filmu nie zobaczyliście, że w ogóle nie wydarzyło się to, nie było go w waszej filmografii, nie istnieje ta produkcja. I teraz jeżeli zdarzyło się, że ktoś już był na tym horrorze i wam się podobał, okej, rozumiem, może mało horrorów widzieliście, może po prostu przypadł wam jakimś cudem do gustu. Mówię cudem, bo pomijam już, że jest to nieziemsko nudna produkcja, ale naprawdę bardzo, bardzo, bardzo czekałem, aż się skończy. No to druga rzecz, tutaj nawet są skopiowane ujęcia. Po prostu ktoś się naoglądał Obecności i Annabelle i wrażenie to sprawia, jakby oprócz tego widział jeszcze tylko i wyłącznie najbardziej oklepane filmy na świecie w tym gatunku i skleił to coś, bo tutaj dosłownie jeden do jednego nawet jest skopiowane ujęcie z Obecności. Obecność zaczyna się takim one-shotem, czyli długim ujęciem bez cięcia. I dokładnie w ten sposób jest tutaj poprowadzone pierwsze ujęcie. No pierwsze, zanim dojdziemy do tytułu, bo przed tytułem jeszcze mamy taki szybki zarys, czym ta nasza tajemnicza La Llorona jest. I właśnie po tym jest tytuł, no i dostajemy tego one-shota. Ten one-shot nie dość, że wygląda praktycznie tak samo, to jeszcze przedstawia bardzo, bardzo zbliżoną wizję tego, co przedstawiało ujęcie openingowe w Obecności. O ile dobrze teraz pamiętam, to reżyserem jest Michael Chaves i w zasadzie jest to jego debiut reżyserski i praktycznie w ogóle taki debiut filmowy, bo tak naprawdę, o ile kojarzę, stworzył jeszcze jakąś krótkometrażówkę tylko, ale to jakby nie ma większego znaczenia, mi tutaj chodzi o pełen metraż jakby. I niestety, ale bardzo ubolewam nad tym, że jest on również reżyserem Obecności trzy. I tak jak powiedziałem wcześniej, Obecność jest odgrzanym kotletem, ale Obecność ogląda się dobrze, trzyma w napięciu, potrafi przestraszyć, miała sens jakiś tam, te dwie części przynajmniej. I właśnie za trójkę będzie odpowiadał on. Czy to jest dobre posunięcie? Na przykład taki horror, który był całkiem niedawno w kinach, przynajmniej w Polsce, bo na świecie był wcześniej, Impostor, który też był debiutem. I on też był absolutnie zerżnięty z dwóch, nawet trzech horrorów, które powstały parę lat wcześniej, czyli totalna kalka. I tutaj znowu debiutant i znowu jest kalka. Scenarzysta też totalny random. Przepraszam, dwóch randomów, bo jest dwóch scenarzystów. Oni też na koncie nic takiego nie mają. Są to osoby, które nie miały styczności w ogóle z gatunkiem horrorowym, więc moim zdaniem tutaj był prosty przepis od Warner Brosa, od tych twórców na tę produkcję. Oglądamy Obecność Annabelle i kopiujemy historię, ale tak totalnie od A do Z, czyli mamy rodzinę, Mamy matkę, która się tutaj boryka z problemem, bo jej mąż nie żyje, czyli też jest strasznie nadużywane. Po prostu strata kogoś bliskiego i wtedy ta postać ma troszeczkę jakąś tam traumę i ona się pogłębia na przestrzeni tego filmu. Nie pogłębia się to raz, ale dwa, że no jest to jak najbardziej tutaj już strasznie, strasznie oklepane. I oczywiście musi chronić swoje dzieci przed tajemniczym jakimś złem demonem. Zwał jak zwał, chodzi o La Lloronę, naszą kochaną, która tutaj jest czym w tym filmie? Jest tak naprawdę jednym wielkim jumpscarem. Osobiście uważam, że nawet Annabelle była lepszym filmem. Wiecie, że ja nie trawię Annabelle, że jest to dla mnie shitabelle, ale jej postawiłem czwóreczkę. Temu filmowi do czwórki to nie postawię, bo nie ma naprawdę za co. To jest taki typowy horrorek, który skacze od jumpscare'a do jumpscare'a i dostajemy piękny happy end. To nie jest spoiler, bo tak jak mówiłem, jeżeli widzieliście Obecność, to to jest szkielet po prostu identyczny. Oni wręcz przenieśli ujęcia i sposób kręcenia z tego filmu do właśnie tej produkcji. I mi się wydaje, że gościu popieprzył sobie ewidentnie gatunki, bo ja rozumiem, że horror wolno budowany, wprowadzający powolne napięcie jest super. I, i okej, to jest jakby odpowiednia droga do budowania gatunku, do budowania filmu w tym gatunku, tylko że w tym filmie po prostu się kurwa nic nie dzieje. Ale tak absolutnie nic. Jeżeli chcecie zobaczyć coś ambitnego, jeżeli chcecie zobaczyć coś, czego nie widzieliście, to nie wiem, idźcie na polską komedię, bo prawdopodobnie zobaczycie tam być może chociaż jedną oryginalną scenę. Ehm, tak naprawdę zobaczycie tutaj kobietę chodzącą po domu, w którym trzaskają drzwi i w którym mrygają światła. Tak naprawdę zobaczycie dzieci, które lunatykują. Też w Obecności była dokładnie identyczna wręcz scena, tylko że tutaj chłopiec podchodzi do drzwi, a nie do szafy. Też zobaczycie właśnie ducha, zjawę, Larajonę, Lajaronę, Najaronę. Dla mnie to jest Najarona, ona jest Najorona, tak jak Najaroni byli twórcy, którzy to pisali, naćpali się koksu i stwierdzili, że uuu, zajebisty film, zrobimy ten debiut, rozjebie rzeczywistość. Tak naprawdę rozjebie budżet najprawdopodobniej, bo uniwersum Obecności bardzo dobrze się sprzedaje, niezależnie od poziomu filmu, po prostu ludzie na to lecą, hajs się zawsze zgadza, przebitki są po prostu ogromne. I dlatego właśnie to działa, to jest jakby sprawdzony schemat i tutaj nikt nawet nie chciał przedstawić tej historii w jakiś ciekawy, intrygujący sposób. To jest po prostu coś na zasadzie tego, że mamy scenę openingową, dowiadujemy się, kim jest nasza tutaj zjawa, dowiadujemy się, że już od kilkuset lat tak naprawdę terroryzuje rodziny, że straciła po prostu swoje dzieci, w zasadzie je utopiła, sam tytuł polski, który tutaj sugeruje już to topielisko, mówią to opisy, mówią to zwiastuny, to nie jest spoiler jakby coś, że po prostu utopiła swoje dzieci, bo była zazdrosna o męża, który ją zdradził. Nie, nie widzę związku za bardzo, no raczej jak, no okej, widzę w ich sensie związek, w takim sensie, jaki scenarzyści chcieli tutaj przedstawić, <laughs> ale tak na logikę patrzeć, to musiała być ostro jebnięta co najwyżej. No i tak naprawdę próbuję teraz odzyskać te dzieci, terroryzując inne dzieci, chyba tak można to uzasadnić. Nie wiem, tutaj strasznie łopatologicznie oczywiście wszystko jest wykładane. Mamy na przykład pewną scenę, gdzie nasza główna bohaterka, matka właśnie dwojga dzieci samotna, bo tak jak mówiłem, mąż nie żyje, on był policjantem. To tak dodaję, tylko nic to nie znaczy w sumie, <laughs> więc okej, ale wiecie. I jest scena, kiedy jest pogrzeb dwójki dzieci. W zasadzie takie pożegnanie, no ale po, no okej, pogrzeb po prostu. I tutaj oczywiście ich matka głównie ubolewa nad tym, że jej dzieci zostały odebrane i obarcza właśnie winą naszą główną bohaterkę. Ze względu na to, że ona jest pracownicą jakiejś tam opieki takiej socjalnej właśnie, że współpracuje, czy po prostu pracuje powiedzmy z jakimiś rodzinami, nadzoruje pewne rzeczy. Myślę, że każdy wie, o co mi chodzi, nie będę się nad tym skupiał, bo nie ma po co po prostu. No i właśnie ma do czynienia od kilku lat już z pewną matką, która ma dwójkę dzieci. I w tym momencie się okazuje, że właśnie ta konkretna matka jest terroryzowana przez naszą La Lloronę i tak naprawdę te dzieci niestety zginęły, co też pokazuje zwiastun. I właśnie przez to zostaje główna bohaterka obarczona winą, ze względu na to, że poszła do tej kobiety, chciała jej pomóc, chciała zobaczyć, co się u niej dzieje, bo jakieś tutaj były niepokojące, powiedzmy, oznaki, że może być coś nie tak. No i faktycznie coś dziwnego się działo, ale oczywiście nasza główna bohaterka pomyślała, że coś nie tak jest z tą matką, tak? A nie, że tutaj może być jakiś demon czy, czy jakaś nieczysta siła, która terroryzuje jej dzieci, więc no tak troszeczkę przez nią, powiedzmy, one zginęły. No bo wtyknęła nos, nie wiem czy w nie swoje sprawy, w zasadzie trochę w swoje, skoro ma taką pracę, tylko że ostrzegała ją tam ta kobieta, zostaw moje dzieci w spokoju, muszą być zamknięte w pewnym pomieszczeniu, przynajmniej do kolejnego dnia, żeby po prostu je ochronić. No ale tamta oczywiście jej nie uwierzyła, więc została obarczona. No i okej, i rozmawia sobie właśnie na tym pogrzebie, na tej ceremonii z księdzem i oczywiście ten ksiądz przychodzi w losowym momencie i tam sobie zagadują i to jest właśnie ten ksiądz z Annabelle i on właśnie idealnie zna historię La Llorony, zabiera naszą główną bohaterkę do kościoła i wyjaśnia jej wszystko o tej postaci. Okej, wcale nie widać, że scenarzyści chcieli w jakiś prosty sposób nam wyjaśnić jakiś kontekst i w ogóle skąd się wzięła ta postać i co ona tutaj wyczynia. Akurat ten ksiądz był idealnie poinformowany. Później mamy jeszcze takiego drugiego osobnika, który był księdzem, ale kościoła się wyrzekł, Boga nie, ale kościoła. I on jest takim szamanem i właśnie to on będzie pomagał tej rodzinie uporać się z tym złem. Czyli tak naprawdę jest to jeden wielki schemat, tak? Dokładnie tak ta historia wyglądała w, nie wiem, setkach horrorów i jakby nie ma tutaj nic, nic świeżego. Żeby chociaż tempo jakiekolwiek utrzymane tutaj było, nie, absolutnie nie. To jest tylko tak naprawdę przyzwoicie nakręcona kalka wielu, wielu schematycznych scen, które widzieliśmy. No, najbardziej tutaj uderzam do obecności do Annabelle, mam wrażenie, że to jest jeden do jeden po prostu.
yy, przekopiowane, ale oczywiście znajdziemy takie, takie rzeczy jeszcze w wielu, wielu innych horrorach, mniej bądź bardziej angażujących. Chyba od czasów Krucyfiksa naprawdę nie byłem aż tak bardzo, nie wiem czy zły, ale tak bardzo zawiedziony jakimś filmem, w sensie w tym gatunku horrorowym. To jest jakaś jawna kpina. Bardzo, bardzo dawno też nie widziałem aż tak ogromnego gwałtu na inteligencji widza. Bo na przykład jeżeli na ten film polecą jakieś najarane na horror trzynastolatki i teraz absolutnie nie mam nic do osób w tym wieku, tylko z reguły są to młodzi widzowie, do których poniekąd jest kierowana produkcja tego typu, one dużo nie widziały albo po prostu chcą się iść przestraszyć, no to na pewno tych jumpscarów, których jest tu nasrane od cholery, się przestraszą, bo one po prostu budują to napięcie i one straszą oczywiście tym nagłośnieniem, co jest moim zdaniem tutaj już bardzo naciąganą, to pominę w ogóle, ale strasznie taką niezdrową formą straszenia, bo wręcz te napięcie jest tak sztucznie budowane, tylko i wyłącznie, żeby zakończyć to jumpscarem, że to jest strasznie irytujące. Ale tak jak mówiłem, osoby w wieku trzynastu do piętnastu może lat będą się być może jarały, ewentualnie osoby, które widziały kilka, kilkanaście horrorów w życiu, to jest szansa, że La Llorona wpadnie w ich gust, jak najbardziej. Ale moim zdaniem, jeżeli już chcieli zrobić, mm, pójść tą drogą, może tak powiem, którą poszli, to naprawdę wystarczyło puścić Obecność zamiast tego filmu i każdy byłby ujarany, że chociaż <laughs> na jakimś poziomie to stoi, nawet jakby obejrzeli to piąty raz, bo ja też obejrzałem Obecność kilka razy, ale oglądając ten film miałem wrażenie, że oglądam jakąś ubogą wersję Obecności właśnie, więc już wolałbym obejrzeć oryginał, nie? Nawet przysięgam, mówię to też z bólem serca, wolałbym obejrzeć jeszcze raz Annabelle. Żałuję, że spędziłem dziewięćdziesiąt minut w kinie na tym seansie. Żałuję, że James Wan tutaj jest y, takim nazwiskiem reklamującym tę produkcję. Nic nie mam do niego, absolutnie szanuję go za inne twory w tym gatunku, ale myślę, że Warner Brothers Przegiął pałę w tym momencie, bo skok na kasę to jest tutaj wręcz łagodne sformułowanie dotyczące tego horroru. Ja już nic więcej nie mam do powiedzenia, naprawdę. E, jeżeli chcecie iść, to idźcie. Ja nie wiem, nie będę wam odradzał. No naprawdę, jeżeli nie przekonałem was tym, co mówię, albo i tak chcieliście iść, ewentualnie nie widzieliście właśnie wielu horrorów w swoim życiu, no to idźcie. Ale jeżeli, nie wiem, oglądacie mnie od jakiegoś czasu i ewentualnie pokrywa się moje zdanie często z waszym, czy po prostu e, wydaje wam się, że jest e, sensowne to, co ja mówię, bo naprawdę uwierzcie mi, tutaj jest tylko i wyłącznie schemat i straszna nuda i jesteście w stanie mi zaufać, to możecie spokojnie dwadzieścia kilka złotych zaoszczędzić i pewnie jeszcze kilkanaście, kilkadziesiąt złotych na jakieś przysmaki w barze, poczekać aż ten film pojawi się na jakimś V O D czy coś i na spokojnie sobie obejrzeć w domu, albo nie oglądać wcale. Dzisiaj, w momencie, gdy publikuję tę recenzję, jest też maraton z klątwą La Llorony i właśnie tam jest puszczona La Llorona premierowo, jest puszczone Lights Out i po raz czwarty czy piąty sprzedana na maratonie <laughs> Obecność dwie części, więc współczuję ogromnie tym ludziom, którzy na ten maraton idą. E, chyba że nie widzieli tych filmów jakimś cudem, naprawdę, jeżeli ktoś nie widział jeszcze Obecności, to szanuję. Z drugiej strony Nie wierzę, że sprzedają to po raz kolejny i tak naprawdę jeżeli ktoś się znajdzie na maratonie, a mniej więcej jest zaznajomiony z tymi wszystkimi schematami gatunkowymi, to tak naprawdę obejrzy cztery razy jeden film. No może Lights Out minimalnie się będzie wyróżniał, chociaż w połowie przynajmniej, jak nie więcej, jest to i tak jedna wielka kalka horrorowa, ale tak naprawdę tylko to będzie się odróżniało od tej reszty, bo poza tym trzy filmy pozostałe, które zobaczą, to będzie ten sam film, tylko z nieco inną obsadą i tyle. Też tutaj jeszcze chciałem tylko wspomnieć o takiej scenie z jajkami. Ja myślałem, że zejdę. Już naprawdę w tym momencie nie wytrzymałem, zacząłem się śmiać, ponieważ nasz tutaj szaman, o którym wspominałem, stwierdził, że odprawi sobie pewien rytuał. No oczywiście, żeby pomóc naszej rodzinie, do czego używał jajek. Stąd też widzieliście jajko na, na początku tej recenzji w ujęciach. I rzeczywiście tym jajkiem... <laughs> tym jajkiem odprawia swój rytuał. On nawet sam mówi do, do naszych bohaterów, że wydaje wam się, że to jest głupie, co? No tak, jest to głupie. Ale no, nie będę zdradzał już całego kontekstu, po prostu jebać, to nieważne. Jeżeli obejrzycie, to się dowiecie. Jeżeli nie, to uwierzcie mi, absolutnie nic, ale to nic nie stracicie. Idźcie nawet na... Nie wiem, kiedyś był maraton reklam w kinie przez całą noc grany, no to, to chyba naprawdę jest sensowniej na tym czas spędzić. Whatever, nie? Idźcie zrobić sobie obiad, <laughs> zamiast obejrzeć tego horroru. Nie mam słów, nie chce mi się o tym gadać, kończę. Ocena ode mnie no to jest dwa na dziesięć. Dwójka za co? Za to, że ten film się skończył, to po pierwsze, pół żartem, pół serio oczywiście, no a po drugie, no jest to nagrane na profesjonalnym poziomie, więc ja nie mogę temu filmowi postawić jedynki, bo byłoby to krzywdzące, ale nominacja Różowa Kupa do najgorszych ścierw, jakie powstały w tym gatunku, jak najbardziej ode mnie właśnie otrzymuje klątwa Lajaronki na Jaronki. Koniec. Jeżeli byliście już na premierze, dzielcie się swoimi wrażeniami. Jeżeli jeszcze nie, no to jeżeli uwielbiacie, bądź lubicie przynajmniej, jeżeli wasza inteligencja jest gwałcona, jeżeli twórcy próbują setny raz wam wcisnąć coś, co już znacie i widzieliście i znacie na pamięć, a i tak się skusicie, no to idźcie, tak jakby to tylko moja opinia przecież. Obejrzałem tych horrorów około tysiąca i, i takie mam po prostu zdanie na ten temat. Trzymajcie się, wiem, że było trochę długo i tak mógłbym jeszcze o tym filmie gadać dwadzieścia minut, po prostu miałem ochotę go zjechać od A do Z. Mógłbym go jeszcze powyzywać, ale dam wam już spokój, nie będę przedłużał. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, komentujcie i cześć.